Naszym spotkaniu. Dziękuję, żeście Państwo przyszli. Chcemy dzisiaj przedstawić porozumienie, które żeśmy osiągnęli, to znaczy ja startuję ponownie do wyborów na rok, na kadencję dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternastego. Jak wiadomo, wybory są za siedem tygodni. Będziemy chcieli przedstawić Państwu w ciągu siedmiu tygodni nasz program, jeśli chodzi o rozwój miasta Lubina, jeśli chodzi o kandydatów również do Rady. Rady Miejskiej, do Rady Powiatu i również wystawiamy własnych kandydatów, jeśli chodzi o sejmik. Wystawiamy listę, która się będzie nazywać Komitet Wyborczy Wyborców Rafała Dutkiewicza, dlatego że wychodzimy z założenia, że można lepiej zarządzać województwem i można pozyskiwać lepsze środki na rozwój poszczególnych miast i powiatów, niż to się dzisiaj dzieje. Że pewne koncepcje, które są realizowane, są według nas koncepcjami niedobrymi i nie zawsze sprzyjają rozwojowi gmin, a wręcz częstokroć zakłócają jego rozwój. Ja będę kandydował do listy sejmiku. Oczywiście nie zamiarem zostania radnym, tylko zamiarem wskazywania listy, która według mnie powinna być budowana. W tej chwili do Wrocławia zostały wysłane nasze propozycje, jeśli chodzi o rejestrację Komitetu Wyborców Rafała Dutkiewicza. I prawdopodobnie jutro rozpoczniemy zbieranie podpisów i przedstawiania kandydatów. We wtorek, chyba w niedzielę, tak, nie mylę się, trzeciego września będziemy prezentować wszystkich naszych kandydatów z Dolnego Śląska. Proszę, października, przepraszam. Października. Będzie to konferencja zwołana we Wrocławiu. My swoje oczywiście też zrobimy na terenie Lubina, na terenie Legnicy i Głogowa, gdzie będziemy chcieli zaprezentować naszych kandydatów, przedstawić też również ich program. Uważamy, że jest szansa i nadzieja na odpolitycznienie samorządów, bo to, co się dzieje, czyli przenoszenie ewentualnych sporów między partiami w dół, nie służy gminie i nie służy tak naprawdę rozwojom lokalnym. Nie ma, nie można się spierać o chodnik, a przenosić jednocześnie konflikty warszawskie do Lubina czy do Wrocławia, a takie częstokroć były. Partie częstokroć nie, nie współpracują ze sobą, bo takie decyzje zapadają w Warszawie. To nie są decyzje lokalne, to są decyzje warszawskie wynikające ze strategii partii politycznych, a nie ze strategii rozwoju regionu czy też rozwoju miast i gmin. Tyle wstępnego komunikatu. W moim komitecie wyborczym oczywiście jest pani Beata i również pan Tymoteusz. Będziemy poszerzać ten komitet wyborczy. Mamy nadzieję, że zepniemy do przyszłego tygodnia listy wyborców i ruszymy ze zbieraniem podpisów. Procedura jest taka, że najpierw musi być zarejestrowana lista kandydatów na radnych. Dopiero ci kandydaci na radnych zgłaszają swojego prezydenta, kandydata. Termin jest taki chyba pięć dni różnicy między dwudziestym drugim października a dwudziestym siódmym października i to jest okres, kiedy kandydaci na radnych muszą podjąć decyzję, kogo będą wspierać w nadchodzących wyborach.
Nasza lista będzie, tak nam się wydaje, listą ciekawą. Będą złożona z radnych, którzy dotychczas byli radnymi, ale również uzupełniamy tą listę z tych kandydatów, którzy do nas się zgłaszają. Ja chciałbym poprosić Państwa o napisanie, jeśli pozwolicie, pewnego komunikatu z prośbą, żeby kandydaci i ewentualnie zwolennicy nie przychodzili do Urzędu Miejskiego. My uruchomimy w przyszłym tygodniu, tak? W przyszłym tygodniu własne biuro wyborcze, dlatego że urząd nie jest miejscem, gdzie powinna być prowadzona kampania wyborcza. Nie będziemy chcieli jej prowadzić w urzędzie i nie chcemy zachować neutralność urzędu w zakresie, w ramach wyborów. Stąd będziemy dysponowali własnym biurem. Mamy nadzieję na wolontariuszy, którzy nam będą pomagać. Biuro będzie uruchomione w ratuszu, w jednym z pomieszczeń, ale będziemy chcieli konferencję robić dla wygody Państwa albo tu, albo wypożyczając oczywiście, wynajmując tutaj bądź w sali niebieskiej, błękitnej w muzie. W zależności jaka jest sytuacja, oczywiście lepiej by było, żebyśmy mieli stale tą samą salkę, no ale ona jest w różnych czasach też wykorzystywana. My planowaliśmy dzisiaj w błękitnej sali. No, jest organizowany festyn, festiwal nauki, w związku z czym nie chcieliśmy zakłócać tam pracy ludzi, którzy tam pracują, a jednocześnie tego samego festiwalu. Ja tak bardzo ogólnym zarysem, ja nie wiem, czy coś zapomniałem, może Panie Tymoteuszu?
Nie, generalnie na chwilę obecną to wszystko właśnie. Dzisiaj spotkaliśmy się po to, aby zaprezentować kandydata na prezydenta z, z Komitetu Wyborczego Wyborców Robert Raczyński dwa tysiące sześć. Jest to pan Robert Raczyński oraz poinformować o tym, że Robert Raczyński wraz ze swoim komitetem będzie wspierał a, komitet Rafała Dutkiewicza w tworzeniu list do województwa, do Sejmiku Dolnośląskiego i w ramach tych list będą się znajdowali kandydaci, którzy są wygenerowani ze środowiska właśnie Roberta Raczyńskiego i Stowarzyszenia Lubin dwa tysiące sześć. Dlaczego ta współpraca, jeżeli Państwo zapytają? Ponieważ, a tak jak prezydent powiedział, chcemy odpartyjnić sejmik, nie przenosić konfliktów warszawskich na Dolny Śląsk oraz uważamy, że w obecnej sytuacji prawnej, gdzie finansowanie partii jest niestety, ale z pieniędzy podatników, czyli z budżetu centralnego, jedyną szansą na stworzenie jakiejś alternatywy mają samorządowcy, czyli ludzie sprawdzeni w działaniu, którzy wiedzą, jak samorząd funkcjonuje i po co on jest.
Czy zmieni się kolorystyka billboardów kandydatów do rad?
W jakim sensie czy się zmieni?
No, w sensie to, co wisi na mieście.
Znaczy, my jeszcze nie przedstawiliśmy billboardów, dlatego że nie wiemy, kto jeszcze będzie kandydował z naszych list. Kandydatów mamy praktycznie dwa razy więcej niż miejsca na listach są zgodnie z prawem przewidziane, więc musimy jeszcze prowadzić rozmowy z tymi ludźmi, kogo tak naprawdę weźmiemy na te listy.
Państwo wiecie, że to nie są łatwe rozmowy przecież tak naprawdę. Zawsze iskrzy w różnych środowiskach.
Czy osoby, które są na billboardach, znajdą się na waszych listach?
Część na pewno.
Część osób zgłosiła chęć kandydowania z, z komitetu, a, ale czy będziemy razem? Tego jeszcze nie jestem w stanie odpowiedzieć. A te listy będą najwcześniej w przyszłym tygodniu znane.
Znaczy my zabiegamy, żeby ci ludzie kandydowali, natomiast czy oni taką decyzję podejmą, to trudno nam powiedzieć. Dlatego, że jak mówiłem, Państwo wiecie, że w czasie układania listy trochę tam zawsze iskrzy. Jedynka, dwójka, trójka i to są różne napięcia, często związane z emocjami, z wartością, co nie jest łatwe, jeśli chce się zachować pewną jednolitość środowiska i nie chcąc utracić tych, którzy no, zajmą czwarte, czy piąte, czy szóste miejsce. A, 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 czyli poświęcą się tak naprawdę na organizację wyborów z dużymi wątpliwościami, czy ten mandat zdobędą. Zdajemy sobie sprawę z tego, że kampania będzie trudna, będzie mordercza tak, tak naprawdę, ale my się jej nie boimy. No. My idziemy z jasnym przesłaniem.
Czy kampania z państwa strony będzie czystą kampanią?
Znaczy ja zawsze prowadziłem czystą kampanię. Nie zdarzyło się, żebym prowadził negatywnej kampanii. To nie jest mój styl. Z, także to na pewno czegoś takiego nie będzie, że będziemy kogoś coś oskarżać, że jest strasznie brudno, że się wali szpital albo coś takiego. Nie, my przedstawiamy...
Znaczy mi chodzi o zagrywki poniżej pasa.
Znaczy jeden przykład, który ja zastosowałem w ciągu ośmiu lat, żadnego takiego nie znam, w związku z czym dalej my to podtrzymujemy.
Czyli panie prezydencie, ręczy pan za siebie i za swoich współpracowników, również za osoby, które są z panem związane w miejskich spółkach.
Tak. Znaczy ręczę za osoby, które będą współpracować ze mną, które są związane razem ze mną, że nie będą prowadzili żadnych świństw. To nie, to nie jest nasz styl, dlatego stąd my jesteśmy formacją apartyjną, nie należymy do partii politycznych i te zagrywki, które są prowadzone ze strony partii politycznych, nas nie interesują. Zaciekłość niektórych decyzji, a niektórych emocji według nas kłóci się z linią służby publicznej. To, to nie do tego to prowadzi tak naprawdę. Trzeba wygaszać pewne emocje i próbować rozmawiać na temat programu. Natomiast no, nie, nie zawsze się da oczywiście dogadać, w związku z czym trudno, trudno wówczas powiedzieć, że, że możemy iść do przodu dalej, skoro tak naprawdę często gość nie możemy. My chcemy zakończyć pewne projekty, które żeśmy rozpoczęli. To jest projekt prowadzony przez Urząd Miejski dotyczący obwodnicy, która jest dla nas najważniejszym tak naprawdę elementem rozwoju przyszłości Lubina, dlatego że to, co podkreślałem Państwu, to są nowe tereny inwestycyjne, które się nam otwierają, których dzisiaj nie dysponujemy. <clears throat> Chcąc rozwijać miasto, musimy otwierać nowe tereny. To nie tylko chodzi o łatwość dojazdu ze Stronia na Przylesie, ale w dużym stopniu i chyba tak naprawdę w większości a, z, y, przemawia za tym, żeby uruchomić y, właśnie te tereny inwestycyjne, czyli prawie nowych siedemset hektarów terenów pod budowę.
Panie prezydencie, jak pan mówi o przyszłości, jaki jest plan dla ratusza?
Dla ratusza w tej chwili pracujemy nad planem, kończymy remont, zobaczymy.
Ale tam dalej siedzi, jak to dzisiaj usłyszeliśmy, prywaciarz.
Proszę?
Tam dalej zarządza tym interesem prywaciarz, jak dzisiaj usłyszeliśmy.
Ale to mnie to w ogóle nie przeszkadza, że prywaciarze zarządzają lubińskimi sklepami czy pomieszczeniami biurowymi. Nie miasto jest od zarządzania biurami i sklepami tak naprawdę.
No ale to jest ratusz.
To jest ratusz, ale jego funkcja w tej chwili nie, nie jest miejska tak naprawdę, dlatego że to jest ratusz, kiedy miasto liczyło cztery tysiące mieszkańców, w związku z czym cały urząd się wpakował do ratusza, jeszcze był bank na dole, nie, nie wszyscy Państwo wiecie, ale tam był jakiś bank jeszcze do siedemdziesiątego chyba trzeciego roku, w związku z czym my byśmy się tam na pewno nie pomieścili wszyscy razem. Można rozważać o uruchomieniu jakiejś ekspozycji miejskiej, która by tam była, ale na pewno nie widzę sensu przenoszenia tam urzędu, bo byśmy się w ogóle nie zmieścili tam. To, to, to jest fa- fajne miejsce, miłe miejsce, ale to już nie dla Lubina.
Jeszcze jedno pytanie, ja oddam sobie już spokój. Czy zmienił pan swoje podejście, jeżeli chodzi o kopalnię odkrywkową węgla brunatnego? Czy dalej jest pan za?
Znaczy, dalej uważam, że o pomyśle trzeba rozmawiać, natomiast nie można go po prostu odrzucać.
Bo trzy lata temu wyraził się pan wprost, że to nie są te metody, co kiedyś, to nie jest średniowiecze, że coś w cywilizowany sposób załatwię, że jak najbardziej taka kopalnia może powstać.
Tak, nie, nie. Znaczy, ja powiem Państwu, że między tym okresem trzyletnim spotkałem się z burmistrzem niemieckiego miasta, gdzie jest budowana kopalnia węgla odkrywkowego i on mi przekazał taką informację. Zresztą on przyjechał w ogóle w innej sprawie. Ja się z rozmowy dowiedziałem, że akurat tam u niego jest budowana kopalnia węgla odkrywkowego. To jest po drugiej stronie Odry, na wysokości Gubina. No on mi powiedział wówczas, że u nich rozmowy dotyczące kopalni trwały dziesięć lat. To znaczy, że dziesięć lat firmy, które chciały zainwestować w budowę kopalni, wynajęły firmy zajmujące się obrotami nieruchomością i z każdą osobą, która mogła utracić swój majątek, były indywidualne rozmowy. To znaczy zaproponowano im albo gotówkę, albo inne miejsce zamieszkania, albo gospodarstwo rolne, w zależności od tego, jakie były oczekiwania i jakie, jakie...
Panie prezydencie, tak konkretnie, jest pan za czy przeciw?
Jeszcze raz, jestem za tym, żeby poważnie rozmawiać. Ja, ja nie wiem, jak kopalnia będzie wyglądać, bo nikt nie wie tak naprawdę dzisiaj.
No wielka dziura, to wiadomo. No.
No, ja nie jestem przekonany, czy to jest wielka dziura, dlatego że w, wiele zapowiedzi jest takich, że mówimy na przykład tylko o Kunicach. Inni mówią tylko...
Panie prezydencie, ja pytam wprost, ponieważ wszyscy wójtowie naokoło Lubina mówią nie, a pan jedyny nie wyraża ostatecznego zdania.
Tak, ja nie odrzucam tego projektu.
Więc no tak czy nie?
Jeszcze raz, nie odrzucam tego projektu, ale żeby ten projekt mieć, muszę go mieć. Ja go nie mam w tej chwili. W tej chwili wszyscy mówią o kopalni, poza tymi, którzy mają budować tą kopalnię. Także ja nie widziałem tego projektu. Z chęcią bym go zobaczył. Czyli nie jestem przeciw. Dziękuję bardzo. Zapraszam na następną konferencję. To wiadomo wcześniej. Na pewno będziemy mówić o programie.